Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jam jest Rennegat i ja witam was w moim kolejnym już odcinku z serii pod tytułem Zagrajmy w BirdGut. I cóż, jak widzicie, nasz kochany robaczek już się kręci w kółko, spadając w przepaść. Mam nadzieję, że nie krzyczy Geronimo. Mam nadzieję, że ja również nie będę krzyczał dzisiaj Geronimo podczas tego odcinka, ale to o tym się przekonacie podczas grania. Nie będę sobie już dawać load, tylko po prostu sobie wczytam rozdział po rozdziale, bo mi potem znowu wyskoczy w jakimś dziwnym miejscu. Tak, chcę stracić swój progres, tak. Dobra. Lecimy. Cyk. I sit. Beware of worm. Uważaj na robaki. Na robaka oczywiście. Łocie, co to jest za... To jest chyba tasiemiec! Ja tu nie widzę żadnej innej możliwości, żeby to było cokolwiek innego niż tasiemiec. Czy on nas tu dopadnie? Dobra, dobra. Zwracam honor. Na szczęście sobie nie muszę zwracać. Teraz muszę szybko iść do góry, zanim on tutaj wejdzie i znowu mnie trafi. Dobra. Teraz sobie zjedziemy. O, fajnie, huśtawką, window. Tutaj też trzeba uważać, żeby dobrze balansować. Ten akurat rozdział mi się już z samego początku podoba bardzo. I co my tutaj teraz mamy zrobić? A, to cwaniak. Zabiliśmy go i przy okazji siebie, bo nie pomyśleliśmy, że może lepiej by było uciec, skoczyć na tego pączka. Ale nie, Bug zdecydował, że jednak woli skończyć w żrącym kwasie, dlatego... No i nam się wczytało... Łoć, ale ten tasiemiec nam się tutaj... Ten olbrzymi tasiemiec nam się tutaj zrespił. Na szczęście nas nie dosięgnie z takiej odległości, czy... Nie, muszę tam na tego pączka skoczyć. Tak, tutaj jakieś śmieci z tego naszego mechanicznego. Skarpety to są? Torebki, eko, skórka od banana, tutaj wszystko można znaleźć. To jest... Ten bocian to jest jeden wielki organizm, musimy uważać. Tutaj... Myślałem, że się odbije od tego koła zębatego. You burned up. Spaliłem się? Jak się spaliłem? Ja zostałem, że się tak wyrażę, rozłożony na najdrobniejsze atomy, a teraz na kawałeczki, tak. Kolejna piekielna seria na moim kanale, ale musimy uważać na tego tasiemca, bo on jest zacwany i za każdym razem spada, skacze i spada w innym stylu. Musimy teraz... O, dobra, to jest to mleko. I co ja teraz mam zrobić? Aha, bo ja muszę tu stanąć.
Aha, dobra. Dobra, chciałem to zrobić po swojemu, ale widzę, że muszę... I nam się jeszcze nawet ten nasz progres zachował, ale na razie tu ja tylko tutaj ginę. Teraz atakuję bez ostrzeżenia, teraz musimy uważać. Jak ja mam to zrobić? Tak. Nawet jak on spada, to musimy na niego uważać. Nie, jest tam, jest tam, tylko że jest głęboko. Jest głęboko. A, to cwaniak jeden. Ja mu zaraz pokażę, dobra. I co teraz? Teraz już chyba nas zawiezie do... Tak, zawiezie nas ta winda, bo widzę, że jakieś instalacje tutaj żeśmy podłączali przed chwilą. Dobra, teraz tutaj musimy znowu się... Dobra, znowu się uderzył. Panie, ja myślałem, że ty nas, panie, odciągniesz od tego, a ja tylko skoczyłem przez pana w otchłań śmierci. Dobra, teraz muszę sobie tak skoczyć do tej rury, tak? O, tu jest... Szczerze, no bardzo mi się już podoba ten poziom, naprawdę. Tutaj już trzeba troszeczkę też również pomyśleć bardziej. Patrzcie, świetnie jeszcze na wiatraczkach będziemy sobie jeździć. Tu... Czy to będzie w nas strzelać jakimi pociskami? Kiełbasa? To jest kiełbasa czy kiełbasa chyba. A czy ja znowu muszę... I skończyliśmy znowu w żołądku tego olbrzymiego tasiemca. Ale tego bociana to trzeba wziąć naprawdę do weterynarza, ponieważ to już jest przesada. I ile my razy na tym polegniemy? Gorzej by było, jakbyśmy musieli za każdym razem zaczynać od nowa. Ale teraz udało mi się uniknąć. Tak, troszkę się zagalopowałem z tym, udało mi się uniknąć. Musimy uważać właśnie, jak on też będzie skakał, z powrotem leciał. Dobra, musimy tutaj wejść. Brawo! Brawo! No nie mówcie, że ja muszę to teraz ładować od nowa. O cholera. Ja nie myślę, to nie są gry dla mnie. Tutaj go widać, ale centralnie przede mną skoczył, no i będziemy tak ginąć jeszcze 100 razy. A Bak już widzę, też się przyzwyczaił do tego powoli, bo przy moich umiejętnościach logicznego myślenia i zwinności, gibkości to jest po prostu you died. No chcę skoczyć dwa razy, ale za każdym razem on mnie atakuje.
Dobra. Czemu on tej kiełbasy nie zjadł, jak jest taki głodny? Dobra, musimy sobie... Ja sobie poczekam. Ja sobie poczekam. Teraz to... No wiedziałem, że mnie zabije, bo ja nie mogłem tam skoczyć, bo znowu bym zmarnował. Nie. Nie, co ja zrobiłem? A, kurczę. Dobra, lecimy dalej. Ale on tu jest naprawdę dużym utrudnieniem i teraz naprawdę twórcy gry bardzo pomyśleli przy tworzeniu tego poziomu. Tutaj musimy skoczyć, tak? Zrobić taki unik centralnie nad kwasem. Cyk, cyk. Ja muszę teraz poczekać, aż on mnie zaatakuje gdzieś indziej. Brawo Marcin, tak, brawo ja. Już myślałem, że on zniknął. Dobra, E. Aha, czyli ja muszę to jeszcze raz tutaj wbić, cyk, cyk. No już mogłeś chociaż tymi swoimi zwłokami nacisnąć na ten przycisk, bak. Bak, bagusiu, no chodź. Przytulę cię, przytulę cię, tasiemiec cię przytula. A raczej jego ostre jak brzytwa zęby. Ja jestem niereformowalny, wiecie? Wiecie, nie? Dobra, udało mi się dwa razy nacisnąć i uniknąć jego śmiertelnych macek. Teraz musimy iść na tą górę. Sio, tak, uciekajmy od tego. Bardzo się cieszę, że udało. Tu jest sekret. Ja coś czuję, że... Nie da się tam na dół zobaczyć? Nie, bo ja myślałem, że może po nim by się dało to przejść, ale... Nie, no nie, gadajcie teraz, że ja to muszę znowu od nowa. No nie, teraz już jest przesada, totalna. Ale taka już naprawdę totalna przesada i chyba uda mi się wejść tu na górę bez jednej śmierci, brawo. No to jest aż dziwne, dobra. Bo ja tak naprawdę... Ja chyba muszę to skoczyć w taki sposób. Nie. Nie, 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 tak nie ma szans po tych... To nie wiem, co to jest, kamień jakiś. Nie ma szans po tym przejść. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze raz, dwa. Ale on jest upierdliwy, ten tasiemiec, no tragedia. No dobra, ja teraz będę ginął, ale chcę to zrobić troszeczkę na czas, bo już troszeczkę czasu mi ubyło na tych próbach You died. No i nawet nie nacisnąłem na ten przycisk, a on mnie zabił, bo...
Ach, liczcie moje śmierci, ja już tego nie liczę, bo już chyba z 30 razy zginąłem. Dobra, no ja tam nie skaczę, bo to... Przecież ja się mogę opuścić, S. Aha, dobra. Błagam, nie od tamtego miejsca. Jezu, nie. Myślałem, że się mogę tam puścić, a się niestety nie dało. Puścić i mnie piła zmiażdżyła, rozczłonkowała. Dobra, lecimy tutaj jeszcze raz. Cyk. Baguś, skacz, dobra. Jaki mam ten sekret tam wejść? Patrzcie, a to cwaniak nawet nas dosięgnąć może. You were ingest by a worm which was eaten by a bird. Bird, Boże. Ja muszę tutaj tas... I teraz się dopiero w tej grze zrobiły schody, tak. Ja teraz muszę na każdy krok uważać. Dobra, teraz mi się udało zrobić to. Na dwa, teraz muszę się pilnować totalnie, bo tu nas nie dosięgnie, ale tu już nas dosięgnie. Ja się zastanawiam jak... Dobra. Już myślałem, że troszkę za późno, ale jednak. Czy ja mogę wejść na tą lodówkę? On nas tutaj nie chwyci. Tylko tak, tylko jak ja tam mam wejść? Ja chyba muszę poczekać, aż on... Czekajcie. Czy ja to mogę zrzucić? Nie. No ja tam nie wejdę. Dobrze, że od tego miejsca przynajmniej. Wiecie co? Ja chyba sobie mogę tam... Czy ja mogę tam wejść? Tak, ja muszę po nim wejść, tylko... Ja chcę sobie przesunąć. No nie, bo tutaj nam jeszcze raz spróbuję, ale chyba nam to nic nie da, bo... Chyba że ja muszę się od tego odbić od razu. No troszkę za późno, ale ja chcę sekret. To jest taki troszeczkę sekret nieutajony. No troszeczkę się będę z tym męczył, ale ja chcę go wziąć, ja chcę go zebrać. No na razie troszeczkę kiepsko mi to idzie, jak widzicie. Moje zdolności poznawcze są na bardzo niskim poziomie. Ja nie sądziłem, że ja przy tej grze będę miał aż takie problemy. No i próbuję, naciskam tą spację i nic się nie dzieje. A za pierwszym razem się udało odbić. No i znowu, kurczę. Ja to będę powtarzał, dopóki ja tam nie wejdę. Nie wiem, czy ja to muszę trzymać tą spację, spróbuję podtrzymać, może się... No nie, no muszę to kliknąć, dobra. No troszeczkę się pomęczymy, ale... Ja to muszę zrobić w tak idealnym momencie, żeby nie wpaść do tego kwasu.
Ale idealnie stanąłem na środku, dobra. Jedziemy dalej, jedziemy dalej, nie ma co się denerwować. Moja mina mówi wszystko. Moja mina mówi wszystko, no i teraz będzie troszeczkę ciężko. Ja mogę iść w prawo, mogę iść w prawo i dalej kontynuować ten rozdział, ale naprawdę zadziwiło mnie totalnie. Poziom trudności tego rozdziału zadziwił mnie totalnie, ja już zginąłem chyba z 200 razy. No nacisnąłem, idealnie nacisnąłem tą głupią spację. No i teraz znowu będą problemy. Na razie nie umiem wyjść z dwóch rzeczy. No próbuję, no widzicie, no nie da się. Bo to od razu leci pod ten kwas. No. W tym samym miejscu, w którym akurat ląduję, to tam naciskał tą spację. I się na razie tutaj nie da. No, widzicie jak to działa. Kurczę, mam nadzieję, że jak zdobędziemy tą czaszkę, to przynajmniej, że się zrespawnimy w tym jakimś fajnym miejscu, a nie w... O ludzie. No. No próbuję, no wciskam i się nie da. Czekajcie, czekajcie tu. Tak, cyk. No nacisnąłem tą spację, nacisnąłem tą spację, co tu się dzieje? Jedziesz, jedziesz. Ja się spróbuję może zamknąć, może to mi pomoże się skupić. Na razie nie pomaga. Na razie zbytnio nie pomaga. Wiecie co, nie mam pojęcia na jakiej zasadzie to działa. No naciskał tą spację, powinien skoczyć. To ja muszę chyba jeszcze tą spację nacisnąć, zanim jeszcze w ogóle wlecę na ten przedmiot. Teraz się udało. No nie, bo za krótki skok troszeczkę, za mało energiczny. I za mało energicznie naciśnięcie spacji. O, masakra, się boję o swoją klawiaturę. I o swój zdrowy rozsądek, tak. O to się powinienem bardzo martwić, ale chyba już nadziei dla mnie nie ma, nie będzie. No i patrzcie, ginę, i ginę, i ginę, i ginę, i ginę. Naprawdę, twórcy pomyśleli w tym momencie i naprawdę zrobili coś. Udało się, jest! Jest, udało się. Mam drugi sekret, tak, Baguś, brawo, brawo, głaskam cię, Baguś tutaj skacze. Baguś tańczy, Baguś śpiewa, Baguś odprawia tańce deszczu. Ale myślę, że Błagam, proszę, niech mnie to zrespi na górze. I chyba zdobyłem ten sekret, tak? Mam nadzieję, że zdobyłem w każdym razie, jeżeli nie, to mam to gdzieś. Idę dalej po tych zwłokach tego tasiemca. I to będzie chyba koniec rozdziału. Nie. Tutaj mamy jakiś korytarz. Znowu te gruczoły cholerne. Intestines. W sensie? Aha. No i to chyba będzie koniec rozdziału, drodzy państwo. Tutaj widzę jakieś piece są, dobra, to nie jest Auschwitz chyba. Nie, ja muszę sprawdzić. Czekajcie, ja sobie zapiszę. Select level. Tak, trafiliśmy do pieca! Dobrze, że Bak nie jest jeszcze Żydem, ale... Dobra, to już nie te czasy, trzeba tu po prostu... No cóż to. Ja sobie po prostu w tym miejscu zakończę. I cóż, co mogę wam powiedzieć, no. Jam był Rennegat. Ja nagrywałem dla was ten odcinek. To był oczywiście BirdGut. Jeżeli wam się wideo spodobało, zapraszam was do pozostawienia jak najbardziej łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. A jeżeli podoba wam się cała ta seria, jeżeli Robaczek Bug wam się podoba, jeżeli podoba wam się cały mój kanał oraz zarówno inne serie, to zachęcam was jak najbardziej do pozostawienia subskrypcji na kanale wraz z kliknięciem ikonki dzwoneczka, żeby nigdy nie ominęły was powiadomienia dotyczące nowo przesłanych filmów na mój kanał. No i cóż, no, co mogę powiedzieć? Było mi bardzo miło, że mogłem ten odcinek dla was nagrać. Trzymajcie się i cześć, na razie. Wybaczcie oczywiście za ten czarny humor z tym piecem, z tymi Żydami, z tym Auschwitz i w ogóle, ale wiecie, że ja tutaj mam we łbie jest troszeczkę poprzestawiane, zwłaszcza przez to, że musiałem powtarzać 100 razy ten sam jeden etap. Ale ja właśnie muszę zobaczyć, czy mi to zapisało, ten sekret. Tak, zapisało mi ten sekret, więc się po prostu cieszę. Aha, i może taką ciekawostkę tutaj wam wyświetlę twórców, ludzi, którzy byli zaangażowani w produkcję tej gierki. Jak widzicie, twórcą jest Mika Boursier. Music by Tyler Baum, Miguel Arada, Playtesters and Inspiration, Taylor Baum, Noah Boursier, Yannick Mertens, Mira Westel, Zev Westel. I to są chyba najprawdopodobniej albo Francuzi, albo Hiszpanie, już nie pamiętam dokładnie, ale jakoś z tych krajów mniej więcej ci ludzie są. Jak najbardziej bardzo duże brawa im się należą za to, że stworzyli tak fajną gierkę i naprawdę myślałem, że ona jest naprawdę łatwiutka do czasu, dopóki nie zagrałem właśnie w ten poziom i myślę, że wielu z was to samo zdanie będzie mieć. No cóż to, jak mówiłem, ja byłem Rennegat. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach z BirdGut oraz z innych serii. Cześć!